Dzień dobry Wam wszystkim. Pokażę Wam teraz, jak wymienić baterię w iPhone'ie 4. Jest to bardzo proste. Tu mamy nową baterię. Potrzebujemy specjalny śrubokręcik, krzyżakowy śrubokręcik, przylepiec i możemy zaczynać. Pamiętać, żeby najpierw wyłączyć telefon, żeby był wyłączony. Odkręcamy tu dwie śrubeczki na dole. Widać, tak specjalnym śrubokręcikiem. Jest to bardzo proste. Tak, odkręcamy jedną śrubeczkę. Nie warto chodzić z tym problemem do mechanika, żeby wymienił baterię. Baterię idzie kupić na necie bardzo tanio i samemu idzie zrobić taką operację. Idzie kupić baterię od razu z tymi śrubokręcikami i z tą przystaweczką. Trzeba popchnąć i odchylić. I to wszystko. I bateria jest na widoku. I tu właśnie widzimy, tu jest śrubka do baterii. Trzeba ją odkręcić śrubokręcikiem krzyżakowym. Odkręcamy ją. Dajemy na bok. O, trzeba uważać, żeby nie stracić. Teraz bierzemy nożyka i podważamy to. I to jest cały. Tu jest taka blaszeczka, na którą trzeba uważać, bo ona trzymie antenę. Musimy ją wyjąć, żeby nam się nie zgubiła. Tak, i teraz trzeba wyjąć baterię. Tu jest taka nalepka, ciągniemy i odklejamy. I to tak wygląda stara bateria, a tak nowa. I po prostu tu chyba nawet jest data. Nie, nie ma. I po prostu zakładamy nową baterię. Wkładamy. Teraz trzeba pamiętać o tej blasce. Trzeba tak ją zrobić. Tak, na tą dziurkę tu, żeby pamiętać, żeby to wszystko było tak, jak było. Powinniśmy mieć do tego pęksetę, ale nie mamy. Po prostu tak, trzeba na tą dziurkę. <coughs> Tak, i załączamy. Jest to bardzo proste, nie wymaga to dużych umiejętności, jak zresztą widać. Coś Czy to odpowiednio jeszcze raz, nie tak. Trzeba odpowiednio pozaginać tą tasiemkę, żeby było. Znowu wkładamy. Blaszka jest. I bateria zaskoczyła. Pamiętać, blaszka tutaj jest w środku. Coś jest. Śrubeczka. To nie ta, albo ta. Nie widać, one są takie małe, że ich w ogóle nie widać. I przykręcamy. Tak właśnie przykręcamy. I wymiana baterii zakończona. Teraz załączamy telefon i nie działa. Chyba, że go trzeba podładować. Może to bateria jest całkowicie wyładowana. I teraz go musimy podłączyć do ładowarki. I to by było na tyle. Tu po prostu wkładamy tą tylnią klapkę. Zawsze trzeba mieć taką przerwę cusniętą i po prostu wpychamy, cyk, i przykręcamy te śrubeczki z powrotem. I w takim przypadku jak nie działa, to baterię trzeba dać do ładowania i wtedy możemy to uznać za gotowe. To dziękuję, to by było na tyle. Dziękuję bardzo.